Z początkiem siedemnastego wieku na ów sandomierski Olimp powracają gromadnie pielgrzymi, a wśród nich są kolejni władcy Rzeczypospolitej. Zygmunt trzeci Waza, jego synowie Władysław czwarty, Jan Kazimierz, potem Michał Korybut Wiśniowiecki, Jan trzeci Sobieski. Pomyliłem, pominąłem kogoś? <laughs> Chyba nie, chyba wszyscy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy z tej strony Paweł Kobus. To jest zwycięzca teleturnieju Giganci Historii, także jeden z dziesięciu. I w finale, w wielkim finale jeden z dziesięciu zajął drugie miejsce.
I Paweł Wojtyś, przewodnik świętokrzyski, autor kilku poczytnych książek o Górach Świętokrzyskich, z których jedna wygrała konkurs na książkę o górach w Krakowie.
Witam. Tak się złożyło. Także poczynajcie w imię Boże. Witamy w kolejnym, <laughs> w kolejnym odcinku Miotły Czasu, w którym będziemy kontynuować opowieść o historii Łysej Góry, Świętego Krzyża.
Witamy.
No i dziś zajmiemy się tym, co nastąpiło tutaj po wiekach średnich. Wiosna, Paweł, nadchodzi, <laughs> chociaż dzisiaj deszczowo. Ale powiedz, czy tutaj właśnie w tym czasie było więcej słońca, czy więcej deszczu może?
Tak jest.
Jak to się przedstawiało?
Eee, <laughs> Słuchajcie, no pewnie było różnie <laughs> życie.
<laughs> Zapewne.
Słuchajcie, ostatnio zakończyliśmy, prawda, tutaj na Jagiellonach, prawda, i rzeczywiście trzeba do tego nawiązać tematu, prawda?
Tak, na Jagiellonach, tak jest.
Tutaj opactwo największym rozkwitem cieszyło się w czasach Jagiellonów.
Tak.
Takim liderem, jeżeli chodzi o pielgrzymowanie tutaj na Święty Krzyż, był oczywiście Władysław Jagiełło, który jak tak nasz dobry już znajomy, prawda, który jak pamiętamy pielgrzymował tu co najmniej, jak mówią niektórzy, prawdopodobnie kilkanaście razy nawet.
Mhm. Nasz dobry znajomy już. Tak jest.
Niewiele dało mu się wyprzedzić jego syn Kazimierz Jagiellończyk, który był tutaj prawdopodobnie dziesięć razy, więc też sporo jak na całe panowanie.
Mhm. Czyli zmieścił się w dziesiątce.
Zmieścił się w dziesiątce <laughs> dokładnie.
<laughs>
Słuchajcie, Zygmunt Stary podobno był tutaj na Górze Świętego Krzyża sześć razy, w tym raz z królową Boną i z dziećmi królewskimi.
Mhm. Tak jest.
Z taką, taką ciekawostkę możemy tutaj powiedzieć, że królowa Bona ofiarowała swoje klejnoty na wzbogacenie właśnie tutaj relikwiarza świętokrzyskiego.
Tak, tak. Mhm. Relikwiarza, tak.
Eee, oczywiście, słuchajcie, cały czas tutaj był rozkwit tego opactwa, za przykładem władców szli możni panowie, prawda, którzy tutaj e, rzeczywiście fundowali różnego rodzaju e, przywileje, prawda, nadania ziemskie dla klasztoru.
Tak jest. No i Paweł, dodajmy jeszcze, że pozostali Jagiellonowie przynajmniej raz, przynajmniej raz tutaj się, się za swojego życia znaleźli.
Tak, jeszcze to trzeba, jeszcze to trzeba też przypomnieć, że tak, za swojego życia każdy z Jagiellonów tutaj był, słuchajcie, dla, dla, za swojego panowania przynajmniej jeden raz pokłonili się drzewu Krzyża Świętego.
Tak, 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 tutaj był. Przynajmniej tak.
Z takich ciekawostek jeszcze, tak jak mówimy później, ten rozkwit opactwa następuje, te przywileje płyną, nadania ziemskie, prawda, w tyle nie pozostaje również Stolica Apostolska, prawda, czyli papież, który nadaje kolejne odpusty tutaj dla opactwa.
Hmm? Tak jest. Apostolstwo, tak, papież. Mhm.
No i musimy zaznaczyć, że opactwo funkcjonuje w tym czasie jako takie dobrze zorganizowane gospodarstwo, prawda, które przedsiębiorstwo nawet, które, które, pod którego podlega kilkadziesiąt osad ludzkich, płyną dziesięciny do opaciego stołu, prawda, wszystko rozwija się tutaj znakomicie.
Tak, przedsiębiorstwo możemy tak, powiedzieć. Mhm. Tak jest. Tak jest.
No i oczywiście wiąże, wiąże się z tym ruch pielgrzymkowy, prawda, czyli pielgrzymi, pielgrzymi ciągną z całej Polski i nie tylko, bo i z Litwy, ze Śląska, prawda.
Mhm. Oczywiście. I nie tylko, nie tylko, tak. Jasne, tak.
Ale jak to się mówi, nic co dobre nie trwa wiecznie, prawda? Paweł, i nadchodzą troszeczkę gorsze czasy.
Niestety. Tak jest.
Co możemy powiedzieć o tym, Paweł?
No niestety szesnaste stulecie niesie ze sobą pierwszą wielką falę rewolucji światowej, tak zwaną rewolucję protestancką, która wkrótce podpali zachodnią Europę i zanurzy ją we krwi wojen religijnych, a, a także podpali na wielką skalę stosy. Tutaj u nas oczywiście nie miało to tak groźnego wymiaru, było dużo łagodniej. Jednak rewolucja ma to do siebie, że zawsze wyciąga ochoczo rękę po cudzą własność, prywatną własność. Tak też było i tutaj, zawsze znajdując zresztą na to jakieś uzasadnienie i jego zwolenników. Tak też było i tutaj. Okoliczne dobra kościelne są pustoszone, kościoły zmieniane są w zbory protestanckie. Na domiar złego wiele rodów możnych, które wspierały do tej pory klasztor na Łysej Górze, przechodzi na stronę reformacji. Takim, powiedzmy, sztandarowym, tak, tak, sztandarowym przykładem jest rodzina Oleśnickich i Mikołaj Oleśnicki, który będzie nazywany patronem różnowierców.
Oleśniccy, prawda? Oleśnicki Jan na przykład.
Także czasy są ogólnie niespokojne i ten klasztor świętokrzyski trwa, podobnie jak dobra biskupów krakowskich, jako taka wyspa w morzu reformacji, no ale trwa coraz biedniej. Dodatkowo jeszcze wojny, Paweł, z Krzyżakami, z Moskwą, nowe najazdy Tatarów, prawda?
Tak, cały czas coś tutaj się dzieje.
Powodują ogołocenie szkatuły królewskiej. W kraju nie jest zbyt bezpiecznie. Na gościńcach pojawiają się kupy zbrojne przeróżnego autoramentu. <laughs> Zbójcy po prostu, którzy rabują podróżnych.
Wspominaliśmy już o zbójczyni, prawda?
Tak, tak, ale to, to znaczy, no to, to jeszcze powiemy, to jeszcze powiemy, to jeszcze powiemy.
Tutaj naszej słynnej. <laughs> Spokojnie.
Także to jeszcze będzie. No i też z początkiem szesnastego wieku wzrasta kult maryjny. To wszystko powoduje osłabienie ruchu pielgrzymkowego właśnie do relikwii drzewa Krzyża Świętego. No i co? Budynki klasztorne wołają o remont, a skarbiec powoli wyczyszcza się właśnie ze swojej zawartości. W końcu jednak to słońce wychodzi chyba, Paweł, zza chmur.
Dokładnie.
<laughs> Coś się zmienia na tej huśtawce dziejowej.
Tak jest. Słuchajcie.
I powiedz, no jak to się bujało dalej?
Tak, słuchajcie, te czasy takiego ożywienia tutaj właśnie yy, zwiastuny odrodzenia, prawda, i powrotu sławy klasztoru następują właśnie w drugiej połowie szesnastego wieku.
No.
Musimy tutaj zaznaczyć, że wielką taką protektorką zakonu była Anna Jagiellonka, ostatnia z Jagiellonów tak naprawdę, prawda, która tutaj rzeczywiście nie szczędziła, koronowana na króla Polski zresztą, prawda?
Tak, tak. Oczywiście. Ostatnia, tak. Koronowana w tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku, tak.
Tak, tak, a później Stefana Batorego przydano jej jako męża, prawda?
Przydano jej tak, z woli, me, z woli żony, czy z, z woli, z woli Sejmu.
Z, z woli, z woli Sejmu, prawda? Tak to było rzeczywiście. Słuchajcie, no i yy, ruch pielgrzymkowy oczywiście też się zaczął ożywiać w tym czasie.
Tak jest.
Yy, takim tutaj, takim tutaj wybitnym przedstawicielem właśnie pielgrzymów był, był legat papieski w Polsce yy, i kardynał yy, Enrico Gaetani, który, który w, był uczestni-, uczestniczył tutaj w odpuście jesienią tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku.
Zdecydowanie, tak. O, to warto, warto wspomnieć, tak. Kardynał. Kardynał, tak. pięćdziesiątego szóstego.
Z takich ciekawostek. Słuchajcie, oczywiście te wszystkie rody, które w połowie szesnastego wieku odeszły od wiary katolickiej, na przełomie właśnie szesnastego siedemnastego wieku był taki masowy powrót do, do katolicyzmu i rzeczywiście również oleśniccy w tym, w tym nawrócili się, prawda, do wiary katolickiej, powracają do wiary katolickiej, nie tylko oni oczywiście, bo wiele innych też rodów.
Tak jest. Mhm. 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 Tak, tak, właśnie oleśnicy. Mhm. Powracają. Mhm.
Słuchajcie, i oni tutaj też budują swoją kaplicę grobową właśnie na, tak, na Świętym Krzyżu dokładnie.
Mhm. Tak, piękną grobową kaplicę, tak. Którą pokażemy później.
Tak jest, pokażemy ją później, do tego dojdziemy oczywiście.
Kiedy indziej. Mhm.
I słuchajcie, oddajmy teraz głos Stanisławowi Sarnickiemu, naszemu kronikarzowi szesnastowiecznemu, który właśnie pod koniec szesnastego wieku w swoim łacińskim opisaniu Polski napisał tak.
Góra Krzyża. Miejsce słynące z pielgrzymek. Świątynia i klasztor ulokowane na wysokiej skale widoczne są z odległości niemal dziesięciu mil. Jego światła pokazują jeszcze z odległości piętnastu i więcej mil. Może być zatem porównywany z greckim Olimpem.
Z początkiem siedemnastego wieku na ów sandomierski Olimp powracają gromadnie pielgrzymi, a wśród nich są kolejni władcy Rzeczypospolitej. Zygmunt trzeci Waza, jego synowie Władysław czwarty, Jan Kazimierz, potem Michał Korybut Wiśniowiecki, Jan trzeci Sobieski. Pomyliłem, pominąłem kogoś? <laughs> Chyba nie. Chyba wszyscy. <laughs> Wszyscy. Oni, słuchajcie, nie szczędzą przywilejów, ani też nie skąpią trzosów na wspomożenie właśnie opactwa na Świętym Krzyżu. E, trzeba dodać, że w tym czasie, Paweł, klasztor też ma szczęście znów do dobrych gospodarzy. I opat Bogusław Radoszewski, sekretarz Zygmunta trzeciego, biskup łódzki i kijowski, e, nie tylko dba o godne opatrzenie budynków klasztornych, ale również rozwija gospodarczo dobra kościelne, stawiając na rozwój rolnictwa, zakładając nowe huty szkła i żelaza, a także zakładając kolejne osady. No, w tym dobrym gospodarowaniu nie da mu się wyprzedzić opat Stanisław Sierakowski. Regent kancelarii Władysława czwartego, absolwent uniwersytetów w Krakowie i w Padwie. I za czasów tego opata ma miejsce taka duża przebudowa i rozbudowa budynków klasztornych w stylu barokowym, co też pokażemy innym razem.
Bardzo.
Ehm, niestety, słychać znów ten ten końskich kopyt, szum proporców. Znów, Paweł, nadciągają czarne chmury. Pamiętasz ten film? <laughs> I tę muzykę?
<laughs> Tak, oczywiście.
Potrafiłbyś zanucić?
Słuchajcie, o, to może innym razem.
<laughs> Innym razem, dobra.
<laughs> Słuchajcie, rzeczywiście siedemnasty wiek to, to no, czasy wojen, prawda?
Coś, coś z tym zrobimy na pewno. <laughs> Tak, no niestety.
Wojen.
Wczesną jesienią tysiąc sześćset pięćdziesiątego trzeciego roku przybywa tutaj na Górę Świętego Krzyża księżna Gryzelda z Zamoyskich Wiśniowiecka z ciałem swojego zmarłego męża, znanego kniazia Jaremy, prawda?
Jaremy.
Jeremiego Wiśniowieckiego, słynnego pogromcy kozaków zaporowskich.
Którzy szli na Jaremu.
Tak jest, tak, tak jak każdy na pewno pamięta to z ogniem i mieczem.
<laughs> Z ogniem i mieczem, tak.
E, słuchajcie, rzeczywiście taka sytuacja wtedy była na Ukrainie, rzeczywiście trzeba było z tym ciałem tutaj uciekać do centralnej Polski, żeby po prostu nie zostało.
Mhm. O, Paweł, Paweł bardzo ładnie mówi, na Ukrainie. Mówimy, nie kaleczymy języka polskiego nie w Ukrainie, tylko na Ukrainie.
Tak, tak. Żeby, żeby to ciało nie zostało po prostu zbez, zbezczeszczone przez kozaków.
Tak.
I rzeczywiście tutaj to ciało składa w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym trzecim. Jak to wspomniał jeden z kronikarzy, słuchajcie, na najwyższej górze w kraju spoczęło, spoczęło ciało największego bohatera.
Mhm. Czego bohatera. Tak.
E, takim podkomendnym e, Jeremiego Wiśniowieckiego był e, Wespazjan Kochowski.
Wespazjan.
Słuchajcie, był to tutaj, wychował się niedaleko tutaj od Góry Świętego Krzyża, słuchajcie, w wiosce Gaj, która już dzisiaj niestety nie istnieje.
Tak. Całkiem blisko. Mhm.
Ale w tych jego utworach był to oczywiście kronikarz, historyk, poeta, żołnierz, bo walczył właśnie w tym siedemnastym wieku również na polach bitew.
Poeta, żołnierz, tak.
I on właśnie tutaj zostawił takie w swoich wszelkich utworach wspomnienie o tej ziemi tutaj Świętego Krzyża, wspominał o tym, opisywał i między innymi właśnie tu górę, tak, górę, górę Świętego Krzyża również.
Tak. Wiele razy sławił Górę Świętego Krzyża w swoich tak utworach. Mhm.
I słuchajcie, przyjaźnił się on z zakonnikami tutaj na Świętym Krzyżu, między innymi tutaj korzystał też z klasztornej biblioteki, prawda?
Biblioteki. Wielokrotnie tutaj bywał, tak.
E, tak, ale że słuchajcie, jak wspomnieliśmy, to wiek siedemnasty to wiek wojen, więc y, czytać już tylko chyba benedyktyni czytali, prawda, w tamtych czasach, bo szable, jak to mówią, nie rdzewiały. I co się działo dalej w tej historii, Paweł?
Bo Kochowski już raczej nie miał czasu na czytanie.
Kochowski raczej nie miał czasu, dokładnie.
Nadchodzą gorsze czasy po prostu. E, przychodzi czas potopu szwedzkiego, czyli największej katastrofy w ogóle w historii Polski. I już w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym docierają tutaj Szwedzi, którzy pustoszą dokumentnie całe gospodarstwo klasztorne, a na domiar złego poddają jeszcze okrutnym torturom kilku zakonników, chcąc się dowiedzieć od nich, gdzie ukryty jest skarbiec.
Pewne nieprzyjemności spotkały również nawet samego opata Sierakowskiego, który później skarży się w listach do króla szwedzkiego Karola Gustawa na brutalność jego żołdaków wysysających do cna tutaj właśnie gospodarstwo klasztorne. Ale najgorsze ma nadejść z wiosną tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku, kiedy docierają tutaj sojusznicy Szwedów, Siedmiogrodzianie i Kozacy zaporoscy.
Tak jest.
Oni nie przepuszczą już nawet zmarłym. Przetrząsają dokładnie krypty grobowe w poszukiwaniu jakiegokolwiek dobra, które mogą ze sobą stąd wywieźć. Dodatkowo po potopie szwedzkim, po skutecznej, mówi się cudownej, ale tak naprawdę to skutecznej po prostu obronie przed Szwedami, już bezsprzecznie palmę pierwszeństwa wśród polskich sanktuariów przejmuje Jasna Góra. Jednakże tak, Sienkiewicz, znaczy mamy to z kolei z Potopie, mówiliśmy o Ogniem i Mieczem <laughs> i w filmach Jerzego Hoffmana, tak.
Na pewno wiemy dlaczego. Rozsławił to, prawda, Sienkiewicz, prawda, w Potopie. Tak. I Jerzy Hoffman w filmie, prawda? <laughs> Także każdy to na pewno widział.
No. Możemy się tam czepiać troszeczkę w tych filmach, jakieś szczegóły, ale to <laughs> nieistotne.
Ale to innym razem.
Innym razem. Także słuchajcie, jednak opieka monarcha i możnych rodów pozwala nie tylko trwać w tamtym czasie opactwu, ale również rozwijać się w drugiej połowie siedemnastego wieku, czego przykładem są budynki wzniesione po, po zachodniej stronie klasztoru jako nowe pomieszczenia właśnie dla zakonników. Ja myślę, Paweł, że nowi najeźdźcy to mogli się tam czuć całkiem wygodnie, prawda? W tych budynkach. Niestety.
No i wszystko psu na budelów, Szwedom na sypialnię. Rok tysiąc siedemset czwarty, e, kolejny najazd szwedzki na Polskę.
<laughs> No tak wyszło.
Pamiętamy z historii Wielka Wojna Północna, prawda?
Północna.
Szwedzi najeżdżają na Polskę.
Mm.
E, Karol dwunasty, król Szwecji, słuchajcie, tutaj zajmuje właśnie miejsce, który podobno, jak mówią, się kulą nie kłamie, nie kłaniał.
Tak, Karol, tak. Który się podobno kulą nie kłaniał. Tak. <laughs>
To to mówimy, że Turcy go nazwali Demirbasza, czyli żelazna głowa, ale to już taka ciekawostka.
Tak. Żelazna głowa.
Słuchajcie, rzeczywiście te zastępy szwedzkie tutaj rabują klasztor świętokrzyski,
Mm.
chociaż nie wszystko, bo skarbiec, słuchajcie, jako że myślę, że zakonnicy też się uczyli na błędach z wcześniejszego, prawda, potopu, skarbiec został wywieziony poza granice kraju.
Tak, tak. Tak. Poza granicę, tak.
Także udało się to uchronić, co, co niestety nie uchroniło opactwa przed zniszczeniami, prawda, takimi budynków i, i, i tak dalej.
Niestety.
Słuchajcie, Opat ówczesny, Stanisław Krystyn Mirecki, dźwiga powoli opactwo z upadku, odbudowuje te zniszczenia i papież Klemens jedenasty w roku tysiąc siedemset dziewiątym tworzy kongregację benedyktyńską Świętego Krzyża, w której wchodzi, słuchajcie, dziewięć opactw, dziewięć opactw benedyktyńskich z całej, słuchajcie, ówczesnej Rzeczpospolitej, bo to było, prawda, po, na całej rozciągała się ta kongregacja na całą praktycznie Rzeczpospolitą.
Mirecki. Dziewiątym, tak. Kongregacji. Tego krzyża. Aż dziewięć opactw, tak. Mhm. Tak, tak, tak. Rozciągło się, tak. Mhm. Ważna rzecz.
Dziewięć opactw wchodziło w skład tej kongregacji.
Tak, ważna rzecz. Mhm.
Słuchajcie, z dalszych takich wydarzeń osiemnastowiecznych to trzeba wspomnieć, że rozwija się biblioteka, prawda, w osiemnastym wieku opat Teodor Karski również zmienia tutaj wystrój pomieszczeń klasztornych, szczególnie do dzisiaj możemy to zobaczyć na przykład w zakrystii.
Tak, tak. Mhm. Karski. Mhm. W zakrystii. To też pokażemy kiedy indziej, tak.
To pokażemy przy, przy innej okazji.
Mhm.
No i w lata siedemdziesiąte to trzeba też zaznaczyć, takie tragiczne wydarzenie ma miejsce, prawda, jak to się mówi, zapiał czerwony kur, prawda?
Mm.
Co to było takiego, Paweł?
A niestety, niestety, ale myślę, że najpierw widziano gdzieś nad Łysą Górą czarnego łabędzia, czyli zwiastuna nieoczekiwanej katastrofy.
Wytłumacz <laughs> wszystkim.
A potem to już rzeczywiście czerwony kur zapiał, bowiem dwudziestego szóstego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego roku wczesnym ranem powstał wybuch, pożar tak potężny, że ze wspaniałego kościoła świętokrzyskiego pozostała kupa gruzów. I zakonnicy z narażeniem życia ratują relikwia z drzewem Krzyża Świętego. I tylko dzięki nieustępliwej postawie ostatniego opata świętokrzyskiego, Józefa Jana Nepomucena Niegolewskiego, ale nie zapomniałem żadnego imienia.
Niegolewskiego. Niegolewskiego.
Nie, trzy, trojga imion, trojga, trojga imion.
<laughs> Trojka imion. Taka była moda wtedy.
Tak jest, barokowa. Także dzięki jego postawie udało się ten kościół odbudować, ale to właściwie zbudować od podstaw. Trwało to ponad dwadzieścia lat, bowiem dopiero w tysiąc osiemset dziewiątym roku ma miejsce konsekracja tegoż kościoła. Ale wcześniej nadchodzą znów czarne chmury. Rok tysiąc siedemset osiemdziesiąty dziewiąty przynosi kolejną odsłonę rewolucji światowej. We Francji skutecznie i pełną parą pracuje gilotyna. Ulicami płyną purpurowe rzeki krwi. U nas oczywiście ma to wymiar dużo bardziej łagodny, jednak nasi rodzimi rewolucjonałowie znowu wyciągają rękę po cudzą prywatną własność. W tym roku właśnie, tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym, tak zwany Sejm Czteroletni sankcjonuje zwykłą grabież, czyli decyduje o przejmowaniu majątków kościelnych. Na pierwszy rzut idą dobra świetnie funkcjonujące i zarządzane biskupów krakowskich, czyli przez stulecia opiekunów klasztoru na Łysej Górze. Dlatego ten oddech rewolucji jest wyraźnie wyczuwalny wśród mnichów tutaj na Świętym Krzyżu.
I nie bezpodstawnie, ale do tego jeszcze wrócimy. No i tutaj trzeba by jeszcze dodać, że schronili się tutaj na Świętym Krzyżu, Paweł, prawda, zakonnicy francuscy, którzy właśnie uciekli przed rewolucją, bowiem tam kościoły były palone, a duchowni byli wyrzynani w okrutny sposób.
Tak.
No i co Paweł?
Ojciec Lefebvre, ojciec Lefebvre między innymi, prawda?
<laughs> Lefebvre, tak. Ale do niego jeszcze już, już była mowa, ale jeszcze wrócimy też do niego. No co Paweł, zrobiło się bardzo oświeceniowo, tylko tak jakby się ściemniało. <laughs>
<laughs>
No,
Słuchajcie, no niestety mroczne czasy nadchodzą, prawda?
nie jest chyba lepiej.
Rozbiory Polski, rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty piąty, Polska znika z mapy Europy, prawda?
Mm. Niestety. Mm. Tak.
I rzeczywiście też odbiło się tu, tutaj na miejscowym opactwie, prawda?
Zgadza się.
W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym szóstym Austriacy powołują specjalną komisję, która ma poszukiwać, słuchajcie, skarbu klasztornego, który zakonnicy...
Piąty, szósty. Komisja. No. Jest to komisja policyjna.
Tak, komisja policyjna, która poszukuje właśnie tego skarbu zakonnego, który zakonnicy tutaj przezornie w murach klasztornych ukryli. I słuchajcie, po, początkowo te mm, działania tej komisji idą dosyć opieszale, ale no znajduje się, znajduje się niestety człowiek, miejscowy murarz, który wyjawia mm, Austriakom tajemnicę ukrycia.
Mhm. Nie są skuteczne, tak. Tak. Paweł, nie, nie, nie ma podobno takiej bramy, której by nie przeszedł osioł wyładowany złotem.
Dokładnie.
<laughs>
<laughs> Także niestety tajemnica zostaje ujawniona. Słuchajcie, Austriacy ten skarb odkrywają, prawda, konfiskują go, wywożą do Wiednia, e, prawda.
Do Wiednia, tak?
Łaskawie jeszcze można powiedzieć, łaskawcy przez w następnych latach, prawda, jakiś procent od tego skarbu wypłaca w ramach obligacji, właśnie takiej wypłacali klasztorowi.
Łaskawcy. <laughs> Dobrodzieje. Tak, wypłacają procent. Do tego jeszcze przejdziemy, tak.
Było to kilkanaście tysięcy złotych, więc możemy sobie tylko zdać sprawę, jak potężny to był majątek, prawda, od którego taki procent był wypłacany.
Potężny majątek. Mhm. Mhm. Powiedz, Paweł, co, ta, co tam było ciekawego w tym, <laughs> w tym, w tym skarbcu?
Jak tak, co tam ciekawego, słuchajcie, możemy jeszcze powiedzieć. Podobno w dwóch szkatułach oprócz złotych monet i kosztowności
Mhm. Tak.
było też wśród tego skarbu siodło Jana trzeciego Sobieskiego, być może spod Wiednia, prawda?
Sobieskiego. Mhm. Być może to, na którym tam szarżował.
Także jak, jak żeśmy tutaj skonstatowali, od i wdzięczność Wiedeńczyków, prawda?
<laughs> Wiedeńczyków.
Za odsiecz wiedeńską.
Tak. Wiedeńską.
Eee, słuchajcie, no i najgorsze, prawda, dopiero miało nadejść, prawda? To był oczywiście był cios w samo serce opactwa, ale to, co, co najgorsze, to jeszcze miało nadejść.
Mhm. Ale o tym, Paweł, opowiemy w następnym odcinku Miotły Czasu.
Mhm.
Natomiast w najbliższym odcinku formatu Miotły Plus dowiecie się między innymi, jak i kiedy pojmano na Świętym Krzyżu słynną zbójczynię.
Jak wyglądała ostatnia droga kniazia Jaremy na Górę Świętego Krzyża?
Jakim to torturom Szwedzi poddali zakonników świętokrzyskich.
Ile wart był skarbiec, skarbiec opactwa pod koniec osiemnastego wieku?
No i jaką część tej kwoty udało się benedyktynom świętokrzyskim odzyskać.
Słuchajcie, jeśli Wam się podobało, dawajcie kciuki w górę, subskrybujcie, komentujcie, przekazujcie znajomym. Mówili do Was Paweł Wojtyś
I Paweł Kobus. Dziękujemy, słuchajcie, że byliście z nami w tym odcinku i zapraszamy na kolejne. Cześć!
Zapraszam, cześć! Mała, dokrę- mała dokrętka. Konsekracja ma miejsce oczywiście w roku tysiąc osiemset szóstym. <laughs> Pomyłka tam wynikła. No, na razie. Pewno. <laughs>
Słuchajcie, rzeczywiście siedemnasty wiek to, to no, czasy wojen, prawda?
Tak, no niestety.
Wojen. Powstanie Chmielnickiego, tysiąc sześćset czterdziesty ósmy rok na Ukrainie zaczyna się, słuchajcie, i, i w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym trzecim przybywa tutaj na, na Górę Świętego Krzyża wczesną jesienią, słuchajcie, księżna Gryzelda z Zamojskich Wiśniowiecka razem z ciałem swojego zmarłego męża.
Tak. Zgadza się. Jest wczesna jesień. Czyli wnuczka Jana
Czyli wnuczka Jana, którego?
Zamojskiego. Zamojskiego. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak jest.